19 i 20 października w Bełchatowie odbywało się drugie Forum Społecznej Inspekcji Pracy Ziemi Łódzkiej. Hasło tegorocznej edycji to Bezpieczeństwo pracownika zyskiem firmy. Wydarzenie, drugi rok z rzędu, cieszyło się ogromnym zainteresowaniem. W tym roku udział w forum wzięło ponad 350 osób.
Celem organizacji forum jest promocja bezpiecznej pracy. Chcemy, żeby wszystkie środowiska, które biorą udział w tym forum, komunikowały się właśnie w tym temacie, żeby poprawić kulturę pracy w zakładach naszego regionu i potem w zakładach całej Polski.
Wydarzenie patronatem honorowym objęli wojewoda łódzki Karol Młynarczyk, marszałek województwa łódzkiego Grzegorz Schreiber oraz rektor Uniwersytetu Łódzkiego profesor doktor habilitowana Elżbieta Żołdzińska.
Forum Społecznej Inspekcji Pracy Ziemi Łódzkiej jest inicjatywą społeczną organizowaną przez społecznych inspektorów pracy dla społecznych inspektorów pracy. Jest to pierwsza taka inicjatywa, gdzie społeczni inspektorzy pracy działają ponadzakładowo. W naszym stowarzyszeniu Forum Społecznej Inspekcji Pracy mają możliwość zrzeszania się, wymieniania doświadczeń, wymieniania wiedzy, pomysłów, innowacji i właśnie Forum Społecznej Inspekcji Pracy to wydarzenie jest takim tutaj podsumowaniem tych działań już od 2 lat.
Wśród partnerów, prelegentów i wystawców drugiego forum nie zabrakło wiodących firm, instytucji naukowych oraz urzędów związanych z bezpieczeństwem pracowników i prawem pracy. Ponadto uczestnicy forum mieli do dyspozycji stoiska eksperckie i promocyjne 21 firm, urzędów i instytucji. Oprócz zapoznania się z ofertą wystawców, w tym obejrzenia i przetestowania najnowszych rozwiązań w zakresie bezpieczeństwa pracy, istniała także możliwość uzyskania porady prawnej od ekspertów Państwowej Inspekcji Pracy i Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, porad technicznych od ekspertów z Urzędu Dozoru Technicznego oraz porad medycznych od specjalistów Instytutu Medycyny Pracy.
Drugie Forum Społecznej Inspekcji Pracy pod hasłem Bezpieczeństwo pracowników zyskiem firmy jest hasłem, które powinno przywodzić każdemu kierunek działania. Wypadki przy pracy, jakie się zdarzają w zakładach, to nie jest tylko tragedia ludzka osoby, która uległa wypadkowi. To nie jest tylko koszt dla firmy, ale to także są koszty społeczne rodzin osób poszkodowanych. Dlatego każde forum, każda platforma, gdzie można wymieniać swoje poglądy, swoje zdania na temat zapewnienia bezpieczeństwa i higieny pracy. Uważam, że tego rodzaju spotkania powinny być Kontynuowane i jak najczęściej powinny być organizowane.
Kultura bezpieczeństwa to jest bardzo istotny element w ochronie zdrowia, życia pracowników i w bezpiecznym realizowaniu pracy i spojrzenia na środowisko pracy, w którym pracownicy pracują. Środowisko pracy, każdy pracownik, który się z nim znajduje, widzi najwięcej zagrożeń. A zagrożenia, jeśli je likwidujemy, to sprzyjają temu, że praca dla naszych pracowników staje się bezpieczna.
Reprezentuję firmę MAT. Jesteśmy tutaj dzisiaj z naszą marką odzieży wodochronnej Waders. Jest to odzież przeznaczona do pracy w trudnych warunkach atmosferycznych, chroniąca pracownika przed ich wpływem. Odzież termoaktywna, czyli dostosowująca się do obniżającej się temperatury na zewnątrz bądź rosnącej.
Ja prezentuję swoją firmę, firmę Domix, która siedziba znajduje się w Klukach. Od 25 lat szyję ubrania robocze, a tutaj się znajduję po to, żeby zaprezentować swoje wyroby, jakie szyjemy.
Marka Milwaukee to przede wszystkim elektronarzędzia, ale nie tylko, również akcesoria, pakauty oraz tak mi bliskie środki ochrony indywidualnej. Jesteśmy tu dzisiaj na drugim forum BHP, żeby pokazać nasze innowacyjne rozwiązania szerszej grupie specjalistów, osobom zajmującym się w firmach środkami ochrony indywidualnej.
Uczestnicy oprócz wysłuchania ciekawych prelekcji i wystąpień mieli także możliwość wzięcia udziału w szkoleniach oraz w panelu wymiany wiedzy, doświadczeń i dobrych praktyk.
Jestem pracownikiem Zakładu Środowiskowych i Zawodowych Zagrożeń Zdrowia Instytutu Medycyny Pracy w Łodzi. Jesteśmy drugi raz już na forum. Bardzo nam się podoba ta współpraca. Możemy wymieniać tutaj doświadczenia w różnych dziedzinach tak naprawdę. My również możemy się podzielić naszymi doświadczeniami, jeżeli chodzi o podejście przede wszystkim zdrowotne dla pracownika. Dlatego takie są cenne spotkania, żeby właśnie wymieniać te doświadczenia.
Jestem uczestnikiem forum zaproszonym przez naszego zakładowego społecznego inspektora pracy. No oczywiście taka impreza tutaj co drugi etap, drugi rok Forum Społecznej Inspekcji Pracy. Coś nowego, coś bardzo mądrego, bardzo fajnego. Nareszcie wymiana taka poglądów, informacji można pomiędzy BHP-owcami, pomiędzy Społeczną Inspekcją Pracy, zaproszonymi gośćmi. Także tutaj jest rewelacja, coraz widzę więcej stoisk, coraz więcej ludzi, możliwość rzeczywiście porozmawiania o bezpieczeństwie, co jest najważniejsze chyba w naszej pracy.
Forum Społecznych Inspektorów Pracy jest to bardzo fajne wydarzenie, dlatego że możemy się tutaj spotkać, wymienić swoje poglądy nie tylko z branży górniczej. Ja też dodatkowo w tej branży reprezentuję służby ratownicze, więc moje doświadczenia są i zagrożenia z wykonywanych zawodów, jak i w pracy górniczej, tak i w ochronie przeciwpożarowej są wysokie, więc warto spotykać się, warto o tym wszystkim rozmawiać. Jesteśmy wszyscy w jednym miejscu, łatwiej nam jest do siebie dotrzeć, porozmawiać, niż jak wykonujemy swoje obowiązki służbowe.
W tym roku organizatorzy zaskoczyli uczestników dodatkowymi atrakcjami. Żołnierze 9. Łódzkiej Brygady Obrony Terytorialnej wykonali dynamiczny pokaz działań ratowniczych, udzielenie pomocy w warunkach skażenia amoniakiem, a więc substancją chemiczną najczęściej występującą w zakładach produkcyjnych. Sponsorem wydarzenia był PGE GIEK SA oraz PGE GIEK SA Oddział KWB Bełchatów. Organizatorzy wydarzenia już teraz zapraszają na Ogólnopolskie Forum Społecznej Inspekcji Pracy, które zaplanowane jest na jesień 2024 roku. Stowarzyszenie Forum Społecznej Inspekcji Pracy, działając na rzecz poprawy bezpieczeństwa pracy w zakładach oraz przestrzegania praw pracowniczych, organizuje konferencje, szkolenia, programy wymiany wiedzy, doświadczeń i dobrych praktyk oraz udziela konsultacji i porad, a więcej informacji o działalności stowarzyszenia znaleźć można na stronie www.forumsip.pl.